Siema, jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku z Chest Simulator na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku odbiorę sobie Huge Beach Cata oraz porobię sobie naprawdę sporo ciekawych rzeczy właśnie w Chest Simulator, ale oczywiście zanim to wszystko, to zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem, no a ja, słuchajcie, już tutaj sobie zaczynam, a więc słuchajcie, na samym starcie od razu zaczynamy z grubej rury, ponieważ słuchajcie, wchodzę sobie w Summer Event i jak widzicie, mamy tutaj Summer Quest i gdy sobie w to wejdę, to mamy tutaj, widzicie, właśnie Huge Beach Cata do y, zdobycia, no i gdy kliknę sobie tutaj jeszcze raz y, w ten przycisk, no to słuchajcie, jak widzicie, wszystko mam zrobione i mogę sobie odebrać właśnie Huge Beach Cata. A więc naprawdę dosyć sporo czasu mi to zajęło, żeby to wszystko tutaj wbić, bo jak widzicie, musiałem grać w grę co najmniej dwie godziny, musiałem zniszczyć pięćset skrzynek oraz najtrudniejsza rzecz, czyli otworzenie dziesięciu tysięcy jajek, no i to zdecydowanie zajęło mi najwięcej czasu. No i słuchajcie, w końcu mam tego Huge Peta, znaczy jeszcze nie mam, ale za chwilę będę miał, więc uwaga, trzy, dwa, jeden i odbieram go i jak widzicie, mam Huge Beach Cata, no i zobaczmy, jak to się tutaj prezentuje i w ogóle, słuchajcie, yy, mam jeszcze, słuchajcie, kilka nowych petów. Jak widzicie, mamy Huge Beach Cata, bardzo fajnie to wygląda, szkoda, że nie mam tutaj pokazane, jaki on ma mnożnik, mamy tutaj znaki zapytania, ale no na pewno jest to najmocniejszy pet. Yy, wy, yy, kliknę sobie tutaj Equip P Best, no i mamy tutaj, jak widzicie, właśnie tego Huge Peta. Oprócz tego, słuchajcie, ostatnio udało mi się zrobić tego pięć M Trophy. No jak widzicie, to też ma dosyć spory mnożnik, bo ma to razy szesnaście tysięcy monet i też razy sto pięć gemów. Jest to przy, przy okazji Shiny Pet. Oczywiście mam też tutaj również na przykład te właśnie takie piraty, więc ogólnie trochę nowych petów mam, ale no słuchajcie, najmocniejszy jest tutaj Huge Beach Cat, więc zobaczmy, jak to się tutaj prezentuje. No i tak to tutaj, słuchajcie, wygląda. No i słuchajcie, nie wiem, czy w ogóle ten pięć M Trophy to to też nie jest w ogóle huge, co ciekawe, e, bo też jak widzicie, ma on taki większy rozmiar, aczkolwiek jest na nim napisane, że to jest legendary. No nie jest to jakby jako huge pet, e, nie jest to jako jakiś ekskluzyw ani nic takiego, ale widzicie, jest to też naprawdę spory e, pet, więc no zobaczcie, jak to się prezentuje, bardzo fajnie, bo naprawdę bardzo chciałem zrobić sobie tego Huge Beach Cata i w końcu go mam, więc naprawdę bardzo się cieszę. No i słuchajcie, teraz e, przejdźmy sobie, słuchajcie, na e, ostatnią krainę na tym świecie i przejdźmy sobie na Tech Entry, bo w ogóle co ciekawe, mam e, tutaj e, do e, kupienia w ogóle przejście na drugi świat. E, jeszcze tego nie kupiłem, więc jak widzicie, jestem przy portalu, idziemy sobie na Tech World i słuchajcie, e, wydaję tutaj dwieście pięćdziesiąt trylionów monet. No i oczywiście tutaj klikam sobie w takim razie buy i jak widzicie, uwaga, co się stanie, zobaczmy. E, nic się nie stało, ale może mnie tutaj przeniesie dalej, zobaczmy. E, klikniemy sobie tutaj E i uwaga, okej, przenosi nas, słuchajcie, na ten świat i mamy, słuchajcie, nowy świat i mega fajnie, bo słuchajcie, tutaj już z tym Huge Petem przechodzę sobie do nowego świata, więc bardzo fajnie. No i słuchajcie, jako że jestem już na tym świecie, to może tutaj sobie przetestujmy, jak tutaj będzie działało rozwalanie tych skrzynek. Jak widzicie, idzie, idzie to naprawdę całkiem szybko, ale słuchajcie, w tym momencie myślę, że mogę sobie, słuchajcie, również zakręcić jakimś spinem, więc dobra, zakręcę tutaj spinem, zobaczmy, co tutaj uda się trafić, e, więc uwaga, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy i uwaga, mamy tutaj dwa razy coinsy na dziesięć minut. No i ciekawe, czy w ogóle to działa też na te monety, które mamy y, tutaj, to jest tego Tech Worldu, ale obstawiam, że tak, no zapewne to na to też powinno działać, bo gdyby to tak nie działało, to troszeczkę słabo.
Mm, więc obstawiam, że to tak działa po prostu. No i słuchajcie, dobra, mamy tutaj, widzicie, już nawet ponad, yy, no mamy w sumie już półtora miliona monet i zobaczcie w ogóle, co się dzieje, jak szybko mi się udało odblokować tak naprawdę kolejną krainę, bo tutaj potrzebujemy tylko trzydzieści pięć tysięcy, więc dobra, kupujemy to oczywiście od razu. Tam potrzebujemy już dwa i pół miliona, okej, to mamy w ogóle jakiegoś chesta, zobaczymy, ile mi to da. Uwaga, zobaczmy, cyk i mamy tutaj E, jeden milion gemów, okej, dobra, spoko. E, w takim razie w ogóle a propos e, gemów, to w ogóle słuchajcie, też myślę, że mogę sobie, słuchajcie, cofnąć się na e, tutaj na beach i słuchajcie, myślę, że mogę sobie kupić kilka ulepszeń w ogóle, co ciekawe, e, bo tutaj myślę, żeby się to jak najbardziej przydało, jako że dostałem gemy, to myślę, że jest to idealna okazja, Mm, żeby to zro-, żeby to zrobić, więc kupmy sobie tutaj Magnet Range, dobra, nawet sobie to wymaksujmy, słuchajcie, może. E, dobra, no wymaksujmy sobie to może, na maksa po prostu, dobra. E, tutaj już mamy dosyć drogie te rzeczy, no i raczej dalej już nie wiem, co mi się uda tutaj kupić. Kupię sobie może jeszcze tutaj w sumie Extra Lucky, bo to się może całkiem e, fajnie przydać na otwieranie jajek, żeby tutaj lepsze e, pety leciały. Dobra, na maksa sobie też to kupujemy, no i reszta, e, tutaj pet storage mogę sobie jeszcze kupić, ale to mi się nie przyda, a na resztę mnie po prostu na razie nie stać, więc wracam sobie, słuchajcie, na Tech World, no i zobaczymy, co tam w ogóle jeszcze mamy na tym Tech Worldzie w ogóle, e, bo tutaj, jak widzicie, mamy też do kupienia na pewno, e, jak widziałem, e, miecze. Więc myślę, że to na pewno się tutaj przyda teraz, więc idę sobie do tych mieczy i zobaczymy, ile to kosztują te miecze. No i mam nadzieję, że na jakieś tutaj mnie stać. I w ogóle tutaj mamy też jakieś jajka. Yy, zobaczmy w ogóle, ile kosztuje to jajko. trzysta pięćdziesiąt. Ej, dobra, to jest bardzo tanie. To uważam, że to jest dosyć słabe jajko, że tego się nie opłaca kupować. Okej, tutaj potrzebujemy dwadzieścia pięć e, tech coinsów. Ej, trochę tanio, trochę tanio. No nie ukrywajmy, że jest to dosyć tanio. E, tutaj mamy w ogóle jakiegoś za Robuxy. Za siedemdziesiąt pięć tysięcy pięćset ka. Dobra, ja bym kupił ten najmocniejszy miecz tutaj, więc kupmy sobie to. E, pięćset ka, dobra, mamy kupione, no i zobaczymy, jak teraz będę z tym mieczem sobie tutaj te skrzynki rozwalał. Więc uwaga, podchodzimy sobie do tej skrzynki, no i zobaczmy, no gdzie tak naprawdę na trzy strzały, no z kawałkiem, trzy z kawałkiem mamy rozwaloną skrzynkę, więc mega fajnie. E, rozwalamy sobie tutaj kolejną skrzynkę, no i oczywiście zaraz sobie będę mógł kupić kolejną krainę, nawet już teraz sobie mogę kupić kolejną krainę, więc idziemy sobie tutaj dalej, nawet się przeteleportujmy jak najdalej mogę. Dobra, okej, idziemy sobie w takim razie tutaj do przodu. No i e, zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądało, ale naprawdę bardzo fajnie, no ten huge pet naprawdę to jest coś, co bardzo chciałem mieć, bo w ogóle on mi się też e, podoba, e, bardzo fajnie to wygląda, taki wakacyjny e, huge pet, bardzo fajnie, no i słuchajcie, mam tego peta, więc naprawdę bardzo się cieszę, e, że udało mi się go zdobyć. Dobra, rozwalmy sobie tutaj teraz to, no i naprawdę, jak widzicie, bardzo fajnie to idzie i najprawdopodobniej to za sprawą tego, że mam po prostu tego huge peta. E, no i tutaj, e, okej, no nie wiadomo, ile on dokładnie daje, e, nie wiadomo, ile on dokładnie daje i w ogóle co ciekawe też zauważyłem, że teraz ten huge w ogóle nie ma leveli, nie da się mu wbijać leveli, bo jak widzicie te pety już biłem na drugi level, a ten huge no nie jest wbijany, więc na huge'ach nie ma leveli z tego co e, widzę. E, dobra, mamy tutaj ostatnią skrzynkę na tym e, świecie i rozwalamy sobie, znaczy na tej krainie i e, oczywiście kupuję sobie kolejną tutaj krainę, więc jak widzicie naprawdę bardzo fajnie i bardzo szybko to idzie, dobra.
Mm, Tutaj mam, jak widzicie, w ogóle przede mną jakieś kolejne e, bronie do kupowania, więc zobaczymy sobie, e, co tutaj możemy kupić, ile to wszystko tutaj kosztuje. Mamy tutaj za pięć milionów, szesnaście milionów. Dobra, my sobie na razie może kupił tą najtańszą może, e, chociaż chwila, zobaczmy może, ile kosztuje kolejna kraina, czterdzieści milionów. Dobra, kupmy sobie może tą, naj-, tą najtańszą broń stąd. No i teraz zobaczymy, jak szybko będzie szło dalej. Więc rozwalamy sobie tutaj kolejną skrzynkę, dobra, raz, dwa, trzy, cztery i na pięć strzałów, dobra, okej. Rozwalamy sobie w takim razie kolejną tutaj skrzyneczkę, no i za chwilę sobie będę mógł na spokojnie kupić tą kolejną krainę, bo jak widzicie, mamy tutaj siedemdziesiąt pięć procent, żeby móc odblokować właśnie tą kolejną krainę i mam już teraz sto procent, więc okej, kupujemy sobie to i słuchajcie, już na tej nowej krainie myślę, że mogę sobie, słuchajcie, tutaj yy, zniszczyć na przykład tą skrzynkę, niech sobie tutaj się to niszczy, ta skrzynka, dobra, a w tym czasie po prostu myślę, że mogę sobie, słuchajcie, yy, poniszczyć yy, jakieś, znaczy nie poniszczyć, tylko otworzyć sobie gifty, bo widzicie, mam tutaj sporo giftów do odebrania, tylko nie mam tego ostatniego, ale myślę, że tutaj jak najbardziej się to teraz przyda, więc otwieram sobie tutaj, odbieram te gifty, okej, e, proszę bardzo, cyk, wszystkie niebieskie odebrane, teraz pora na fioletowe. Mm, okej, i kolejne tutaj teraz takie złote, złoto-czerwone, no i teraz tutaj taki y, złoty, więc uwaga, odbieramy to. No i wszystkie gifty odebrane, więc okej. No i tutaj może zostawmy sobie tą skrzynkę, bo to em, dosyć sporo by mi zajęło, gdybym miał to rozwalać, więc rozwalmy sobie może tą najmocniejszą skrzynkę, którą mamy tutaj w sumie. E, więc dobra, e, chociaż w sumie może dobra, bo ta skrzynka też troszeczkę mi zajmie, więc rozwalmy sobie to, żeby po prostu jak najszybciej odblokować sobie jeszcze kolejną krainę, e, właśnie w Tech Worldzie. E, więc dobra, proszę bardzo, bo tutaj myślę, że to na tych nieco mniejszych skrzynkach mi po prostu i tak, e, szybciej teraz pójdzie i na lepsze mi to wyjdzie. I w ogóle co ciekawe, mamy też w ogóle karnet i w ogóle w karnecie mam też do odebrania jakieś nagrody na pewno, więc słuchajcie, dobra, kupujemy sobie tą krainę, okej, kolejna kraina kupiona i niech się tutaj niszczy może najmocniejsza jakaś skrzynka. No i teraz mogę sobie odebrać, słuchajcie, nagrody właśnie z karnetu, więc mamy tak widzicie e, lucky na pięć minut, więc mamy tutaj szczęście na e, pięć minut, okej, no to odbierzmy sobie to w takim razie i za chwilę będę mógł sobie em, odebrać kolejną krainę. E, no i słuchajcie, mm, podejdźmy sobie w takim razie tutaj, bo mogę już sobie kupić tą kolejną krainę, więc bardzo fajnie. No i tutaj, y, kupujemy sobie i czyżby tutaj cały Tech World był e, za nami? No nie, mamy tutaj, że słuchajcie, jedną krainę ostatnią już do mm, odblokowania. E, jedna kraina tutaj została do odblokowania, z tego co widzę, bo tam mamy teleport do jeszcze kolejnego świata, więc bardzo fajnie, bo tak naprawdę, jak widzicie, mega szybko mi się tutaj udaje e, odblokowywać kolejne krainy. E, cały świat tak naprawdę tutaj przeszedłem, znaczy jeszcze nie przeszedłem, ale za chwilę, no mi się to najprawdopodobniej uda. Więc słuchajcie, ja mam po prostu taki pomysł, że teraz sobie troszeczkę pozbieram monet i widzimy się za chwilę, jak już będę mógł sobie kupić tą ostatnią krainę. Okej, więc jakoś długo mi to nie zajęło i mam już, słuchajcie, uzbierane monety, żeby móc sobie kupić ostatnią krainę w Tech Worldzie, więc bardzo fajnie, bo jak widzicie, cały Tech World tutaj udało mi się zdobyć. No to słuchajcie, myślę, że fajnie byłoby sobie chociaż otworzyć właśnie jajko z tego świata, bo na Tech Worldzie jeszcze żadnego jajka nie otwierałem i okej, mamy tutaj takiego pecika. Dobra, złóżmy sobie może tutaj jeszcze jedno, dobra, złóżmy sobie proszę bardzo kolejne jajko.
No i uwaga, czy stać mnie na jeszcze jakieś jedno? Chyba mnie na razie nie stać, ale mogę sobie, słuchajcie, tutaj rozwalić jakąś skrzynkę i myślę, że będzie mnie za chwilę stać, więc zniszczmy sobie tutaj tą skrzyneczkę. E, więc dobra, mamy tutaj już w tym momencie e, monety na kolejne jajko i uwaga, trzecie jajko tutaj cyk, mamy i mamy tutaj takiego oto peta. No i zobaczmy, czy e, tutaj będą to moje najlepsze pety. No nie, nie są to moje najlepsze pety, bo nie mają one też tych mnożników pewnie nabitych. E, ale i tak, no nie, no mam lepsze pety jednak, więc to i tak nie są moje najlepsze pety, więc dobra, ym, no okej, przynajmniej sobie otworzyliśmy tutaj kilka jajek, no i zobaczmy sobie, ile kosztuje wejście na kolejny świat. Więc uwaga, proszę bardzo, idziemy sobie tutaj po tych schodkach i uwaga, zobaczmy, ile to kosztuje: pięćset milionów, więc no zdecydowanie tutaj dosyć sporo mi teraz brakuje tych y, monet, a więc no słuchajcie, tego już na pewno tutaj mi się tego e, nie uda wbić e, tak szybko, a więc w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, więc przeszedłem cały Tech World, odblokowałem sobie Huge Peta, no i naprawdę sporo tutaj ciekawych rzeczy się wydarzyło, więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwonkiem na moim kanale, a ja już nie przedłużam tego filmu, także to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!